Hej, teraźniejsza sytuacja. Pan rozstał się z dziewczyną po piętnastu czy tam po dwudziestu latach, po jakimś tam dłuższym czasie i teraz szaleje. Oczywiście ona go, no przeżył z nią wielki dramat, wielkie rozstanie. Ym, no cały czas tylko wiadomo, temat, y, finan-, ty-, tematy finansowe ich tylko łączą, no bo ona jak najwięcej pieniążków chce od niego wyciągnąć. Y, problemy z dziećmi, nie daje oczywiście mu dzieci i tak dalej, i tak dalej. I ten sam pan teraz uważa, że on zaczyna szaleć, że już jest teraz takim mądrym dżentelmenem, czyli no, on jest ogólnie specjalistą od, zna się na <laughs> ciągnikach, zna się na jakichś tam maszynach rolniczych. No i teraz zaczął szaleć. Znalazł dwie dziewczyny, trzy dziewczyny i uważa, że już jest, że już ma taką wiedzę, że już się nasłuchał, że po prostu teraz to już będzie miał z górki. Powiedzcie, ile znacie takich przypadków, że facet po rozstaniu z kobietą spotkał się z dwoma, trzema kobietami, on już jest, on już myśli, że jest najmądrzejszy, że już kobiety ma od tak. I praktycznie z deszczu wpada pod rynnę. Zastanówcie się nad tym tematem, bo obok siebie, jak się rozglądniecie na lewo, na prawo, wśród swoich znajomych, nawet nie wiecie, ilu macie takich facetów, którzy z dramatu będą popadać w dramat. Jeżeli masz z tym problem lub z tym dylemat jakiś lub z jakimś innym tematem, na dole masz link do moich szkoleń. Zawsze Ci pomogę lub zaproszę na konsultację. Zastanów się nad tym. Wiedza nie bierze się od tak. Doświadczenie, doświadczenie, doświadczenie. Bardzo, bardzo ważne w tym kierunku. Hej.